Cześć, w tym nagraniu pokażę, jak skonfigurować wtyczkę Rank Math na WordPressie. Dodam na wstępie, że będzie to konfiguracja w wersji bezpłatnej, bo kilka dni temu weszła wersja Pro. Wersja Pro stanowi taki absolutny kombajn do optymalizacji strony. Można monitorować pozycje w wynikach wyszukiwania, na jakie frazy rankuje nasza strona. No i wiele, wiele dodatkowych innych funkcji, które tylko przejrzałem, nie, nie przyglądałem się jakoś dokładnie. Ale wróćmy do meritum, powiem, jak skonfigurować wtyczkę Rank Math, która jest no, w moim odczuciu zdecydowanie lepszą alternatywą dla popularnego Yoast S E O. No, uważam tak, bo znaczy no, nie tylko ja tak uważam, po prostu wtyczka ta mniej obciąża stronę, serwer yy, i po prostu co jeszcze? No, jest, mam, mam wrażenie, bardziej przyjazny interfejs, yy, a do tego ma zakres funkcjonalności w bezpłatnej wersji jest dużo szerszy niż w przypadku Yoast S E O. No to tyle tytułem wprowadzenia. Teraz y, zainstaluję tą wtyczkę. Instalacji dokonuje się dokładnie tak samo jak, y, jak każdej innej wtyczki na WordPressie. OK. Włączamy i tutaj ta wtyczka już się pojawiła na liście wtyczek mojego WordPressa i pierwszym krokiem, który należy wykonać, jest przejście do kreatora ustawień. Kreator ustawień. Tutaj wykonujemy optymalizację strony, takie absolutnie podstawowe rzeczy, ale jednocześnie takie, które mniej zaawansowanym użytkownikom, nie wiem, copywriterom, blogerom w zupełności wystarczą do prowadzenia skutecznego bloga. W pierwszym oknie mamy wybór konfig- opcji konfiguracji, czy chcemy wariant podstawowy, zaawansowany lub taki customowy, nazwijmy. Ja ustawię zaawansowany. Obie opcje, podstawowy, zaawansowany, dużo się nie różnią od siebie, ale ta opcja zaawansowana nie wymaga żadnych tam specjalnych technicznych umiejętności, a pozwala na szerszą konfigurację. Jeszcze tutaj warto zobaczyć, że jak rozwiniemy ten przycisk, możemy sprawdzić kompatybilność naszego serwera, naszej strony z wtyczką.
No w tym wypadku nie znaleziono znanych, nie znaleziono znanych niezgodnych wtyczek. No to jest też właśnie ciekawe, że nie wszystkie tłumaczenia są <laughs> takie naturalne, powiedzmy. Podejrzewam, że wtyczka była tłumaczona za pomocą jakiegoś translatora. I możemy przejść do pierwszego kroku. Tutaj podajemy kilka podstawowych informacji na temat naszej strony. W naszym przypadku, jako że to jest blog, tych opcji, no, które przekazujemy Google na temat naszej strony, są tylko trzy. Czyli wskazujemy, czym się nasza strona zajmuje. No jest to w naszym przypadku blog. Tutaj wgrywamy logo dla Google, ja już dodałem. Wiadomo, raczej są preferowane kwadratowe obrazki, no ale na potrzeby tego materiału wstępnie wgrałem cokolwiek. I tu jest jeszcze jedna opcja, czyli wskazanie domyślnego obrazka, który będzie jakby reprezentował treści, gdy będziemy szerować je w mediach społecznościowych. W sytuacji, kiedy no powiedzmy nie ustawimy żadnego obrazka wyróżniającego dla danego artykułu, wpisu, no ja, ja już sobie roboczo przydzieliłem taki obrazek, chociaż za każdym razem raczej wybieram konkretne zdjęcie, które ma reprezentować daną treść. Yy, Okej. Ten krok mamy za sobą, ale nie, jeszcze, jeszcze wrócę i pokażę, że tutaj ustawiając na przykład opcję sklep internetowy, automatycznie tych pól do uzupełnienia pojawia się więcej. No właściwie niewiele, bo nazwa firmy plus rodzaj działalności, no ale to nas w tym momencie nie dotyczy. Można przejść do kolejnego kroku. O, i tutaj bardzo przydatne rozwiązanie. Możemy zintegrować narzędzia marketingowe Google z naszą stroną, konkretnie z wtyczką Rank Math. I tu <laughs> warto zobaczyć zabawny akcent, który znowu pokazuje, że wtyczka musiała być tłumaczona za pomocą translatora. Podejrzewam, że powinno tu się pojawić wyrażenie math rank, nie tak jak jest połączę swoje konto matematyczne rangi. Ale to nic, no te, te niedociągnięcia translatorskie nie, nie rzutują jakoś na funkcjonowanie wtyczki. I okej, no ja dokonam integracji z Google. Tutaj zaloguję się za pomocą konta Google, jest to wygodne. Mhm, tak.
Tu powinna wtyczka poprosić o udzielenie przywilejów. No właśnie, ja tu już się integrowałem z Google, ale gdybym tego nie zrobił, musiałbym, musiałbym udzielić uprawnień Google do, do, do korzystania z naszej strony. <laughs> To znaczy korzystania, no do, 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 no, do wglądu w naszą stronę w określonym zakresie. Tu dokonałem już integracji Google Search Console, oczywiście, ale właśnie nie mam, nie mam tutaj tej domeny, więc mogę pokazać, jak to się robi i wpisujemy sobie adres. Znaczy w pełnym, w pełnym jakby takim wymiarze tego nie pokażę, bo za chwilę wyskoczy opcja, że ta domena już jest zweryfikowana, tak, no ale w sytuacji, gdyby nie była, należy wygenerować rekord T X T i umieścić go w panelu naszego serwera, stworzyć po prostu nowy rekord T X T na, w, w panelu serwera. Gdyby dla kogoś to było zbyt skomplikowane, chociaż nie jest, to podejrzewam, że wystarczy się zwrócić do supportu firmy, w której wykupiliśmy serwer i no tak myślę, że raczej pracownicy firmy bez problemu nam wgrają, stworzą ten rekord T X T, tylko trzeba im tam przesłać wartość tego rekordu. Ok, no to no ja już nie będę weryfikował tej strony. Jeszcze może później, żeby wgrać mapę strony, mapy strony. Nie mam konta Analytics podpiętego, więc to też ominę. AdSense również. Można przejść do kolejnego kroku. O właśnie, i to jest bardzo ważny moment, bo tutaj ustawiamy mapy strony, czyli mapy strony są to pliki X M L, które obrazują strukturę naszej strony i wszystkich treści, które publikujemy. Na pewno należy zostawić to wszystko zaznaczone. Chcemy, żeby w mapie strony były zarówno wpisy, jak i strony i też kategorie. Tu jeszcze tylko wtrącę, że gdybyśmy prowadzili sklep, tych opcji byłoby tu więcej, bo tu by pojawiły się produkty WooCommerce na przykład, żeby tworzyć mapę X M L, ale to tak jak mówię, Na blogu będziemy, zostawiamy wszystko tak, jak jest ustawione. I tylko jeszcze pozwolę sobie na taką uwagę. Rank Math jest tak zrobiony, żeby te domyślne ustawienia były jak najbardziej zbliżone do takich podręcznikowych, rekomendowanych przez Google. Więc jeżeli ktoś nie jest jakimś zaawansowanym specjalistą S E O, który ma jakieś swoje własne strategie, no to w większości przypadków te ustawienia domyślne będą w zupełności zadowalające. Mhm. I tu jest kilka fajnych opcji, mianowicie na pewno nie chcemy indeksować takich kategorii i archiwów duchów, więc zostawiamy to, żeby, żeby nie były te kategorie indeksowane. No follow dla linków zewnętrznych. No to pojawiają się głosy, słyszałem, że czasami nie zawsze warto domyślnie każdą treść nie indeksować wychodzącą na zewnątrz. Przepraszam, dawać znacznik, atrybut, przepraszam, no follow. To dlatego, że Google jakby źle to, źle to postrzega, kiedy dosłownie wszystkie treści wychodzące są oznaczone atrybutem nofollow, ale no powiedzmy, że to zostawię. I tu ważna rzecz, ustawiamy wszystkie treści linkujące na zewnątrz, aby otwierały się w nowym oknie czy też karcie. Wiadomo, nie chcemy, żeby użytkownik jakby opuszczał naszą stronę, a żeby po prostu jednocześnie pojawiała się ta nowa otwarta i nasza strona w osobnych kartach w przeglądarce. Dobrze, to ten krok mamy za sobą i tu już pojawił się taki komunikat podsumowujący, że strona jest skonfigurowana, ale jeszcze jest tak zwana konfiguracja zaawansowana i też dodatkowo jest ten przełącznik, który pozwala nam ustawić automatyczne aktualizacje wtyczki. No, każdy, kto korzysta z WordPressa, wie, że jest to trochę igranie z ogniem. Automatyczne aktualizacje w WordPressie mogą się źle skończyć, bo zawsze może dojść do jakiegoś konfliktu między naszym motywem a wtyczką, między jedną a drugą wtyczką, no i wtedy strona, no, <laughs> po prostu się wysypie. Dlatego ja nie zaznaczam tego. Teraz przejdę do tej konfiguracji za-, zaawansowanej. I pierwszą rzeczą, którą, którą można ustawić, jest tak zwany Manager Rule. Dotyczy to raczej sytuacji, w których mm, cały zespół zarządza blogiem i i raczej chcemy różnicować użytkowników w oparciu o jakby ich przywileje. No, demonstracyjnie włączmy administrator, tak jak widać, ustawianie tytułów i tagów meta, mapa strony. Zobaczmy, że redaktor już ma znacznie mniej tych uprawnień, autor jeszcze mniej, a wiadomo, subskrybent i współpracownik no, właściwie domyślnie nie mają żadnych. Ale tak jak mówię, ja przykładowo dla potrzeb tego wideo konfiguruję S E O na, na po prostu blogu takim prywatnym, nazwijmy to. O, i właśnie, monitor czterysta cztery to jest funkcjonalność, którą na pewno zostawiamy, bo ona będzie nas informować o sytuacjach, w których użytkownik lub wyszukiwarka natknęła się na nieistniejącą stronę, czyli powiedzmy ktoś wpisał adres albo z jakiegoś linku został przekierowany na stronę, która nie istnieje. Wtedy chcemy, aby użytkownik był na przykład automatycznie przekierowany na stronę główną. A właśnie, bo tu już jakby obie funkcjonalności w parze yy, tworzą takie rozwiązanie, które nam pozwala przekierowywać użytkowników na yy, użytkowników, którzy trafili na nieistniejące strony, na strony przez nas wybrane. Najczęściej chyba strona główna, ale to według każdego preferencji. I tu znowu znaczniki schematu, no chyba się nie używa takiej formy. Tu ustawiamy, jakie treści, jakiego typu treści będziemy publikować. No jako że jest to blog, to my sobie ustawimy artykuł. No ale powiedzmy, że mielibyśmy bloga kulinarnego, wtedy dalibyśmy na przykład przepis. Dzieje się to tak z tego powodu, że powiedzmy w sytuacji, kiedy nasz, nasza treść, powiedzmy taki przepis pojawi się na pierwszych miejscach Google, automatycznie będą w wynikach wyszukiwania pokazane elementy takie sugerujące jakby, że jest to właśnie przepis. Na przykład jak ugotować, o, kukurydzę i spójrzmy na te wyniki. Mhm, i właśnie widzimy, że jakby tutaj są te wyniki odpowiadające przepisowi. Na przykład mm, Google wie, że to jest przepis, o, no ale to niepotrzebnie się jakby w to y, tu zagłębiam. No ale dobrze, zostawmy przy naszym, naszym artykule. I tak, typ artykułu, wpis blogowy, tak. Typ schematu dla strony. Mm. Niech to będzie też oczywiście artykuł.
I wygląda na to, że to byłaby cała ta wstępna konfiguracja. Mhm. I w momencie, kiedy przejdziemy przez kreator konfiguracji, trafimy na stronę główną wtyczki na naszej stronie i tu trzeba zauważyć, że Rank Math składa się z takich poszczególnych modułów, czyli niektóre już uruchomiliśmy podczas na etapie przechodzenia przez kreator ustawień, ale tu na przykład możemy Accelerated Mobile Pages ustawić, no my, my nie mamy pluginu do tego, nie będziemy się tym bawić. Yy, możemy połączyć z Google Search Console, co już właściwie zrobiliśmy. Yy, tak, chcemy, żeby linki były zewnętrzne, wewnętrzne zliczane, ważna funkcjonalność. Yy, tutaj dodatek do WooCommerce, no ale nie mamy sklepu, więc tym się zajmować nie będziemy. Teraz widzę, że sporo się zmieniło w, w wyglądzie tego, tego interfejsu wtyczki, bo ostatni raz jak konfigurowałem ją, wyglądało to trochę inaczej, ale powiedzmy, możemy sprawdzić, jak wyglądają ustawienia główne. O właśnie, i tutaj pierwsza opcja, linki. Tutaj sprawdzamy, jak mamy tworzyć, jak ma wyglądać struktura linków do na przykład naszego produktu. Zróbmy coś takiego, moja strona kropka p l i wiadomo, że im krótszy adres, tym lepszy i chcielibyśmy, żeby tak wyglądało. Tak domyślnie wyglądała struktura linków. Aha, usuń kategorię adresów, tak, a w sytuacji, kiedy to wyłączymy, wtedy strona, struktura naszego U R L-a będzie wyglądać tak. Automatycznie jest dłuższa, no nie chcemy tego, więc tak, usuń kategorii z adresów U R L. No i właściwie z takich y, podstawowych ustawień to wykonaliśmy je na etapie kreatora konfiguracji. Tu możemy na przykład dodać sobie okruszki, jednak to trzeba wgrać w plikach naszego, naszego WordPressa. Chyba że nasz, nasz motyw domyślnie już ma taką funkcjonalność. Narzędzia dla webmasterów. Google Search Console już yy, yy, łączyłem w panelu mojego serwera. Yy. Co tu jeszcze mamy? No, cały szereg takich dodatkowych ustawień. Yy, yy, plik robot kropka T X T, no ale tu nie będziemy się w to bawić, bo nie potrzebujemy nic z tym robić w tym momencie. Yy, dobrze.
Co tu jeszcze? Możemy lokalne S E O ustawić, ustawienia strony głównej, czyli jak ma, jaką strukturę mają mieć meta tytuł w wynikach wyszukiwania i jak ma meta opis wyglądać strony głównej. Lokalne S E O. No powiedzmy, że ktoś, kto prowadzi tylko bloga, no nie będzie chyba zainteresowany lokalnym S E O, więc tutaj dużo, dużo się nie ustawi. No w zasadzie, jeżeli chodzi o podstawową konfigurację wtyczki, to by było na tyle. Dobrze, dziękuję za uwagę.